Co oznacza DEFCON, czyli system służący do oznaczania poziomów gotowości bojowej Sił Zbrojnych Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Już to powiedzmy całą regułkę. Sama nazwa od Defense Condition i składa się ten system z pięciu poziomów. Poziom piąty, czyli DEFCON pięć, to poziom najniższy, kiedy po prostu panuje pokój. Taka normalna gotowość bojowa, niezakłócona żadnymi wydarzeniami, które mogłyby spowodować, że należy się przygotować do jakiejś walki. DEFCON cztery to już podwyższona gotowość bojowa, następuje wzrost działalności wywiadu oraz poszczególnych środków, które mają wzmacniać bezpieczeństwo. DEFCON trzy, w tym poziomie czas gotowości sił powietrznych do mobilizacji wynosi piętnaście minut. DEFCON trzy to taki poziom, gdzie już te siły, siły zbrojne Stanów Zjednoczonych są gotowe do dosyć szybkiej reakcji na zagrożenie. Całość tego systemu zbrojnego i nie tylko jest przygotowana, przepraszam, do zagrożenia, które może nastąpić bardzo szybko. DEFCON da, DEFCON dwa, DEFCON dwa, czyli siły zbrojne są gotowe do rozpoczęcia operacji w sześć godzin. Są też prowadzone przygotowania do ewentualnej operacji nuklearnej. I chociaż może się wydawać, że to przygotowania, gotowość do rozpoczęcia operacji w sześć godzin to długo, to w rzeczywistości to oznacza, że całość sił zbrojnych Stanów Zjednoczonych są w stanie w sześć godzin przeprowadzić bardzo duże operacje. DEFCON jeden, czyli poziom najwyższego, maksymalnego przygotowania, maksymalnej gotowości na zagrożenie, czyli można powiedzieć, że tu już sekundy, minuty dzielą od przeprowadzenia jakiejś akcji, na przykład od uderzenia atomowego. Każdy poziom to odpowiednie scenariusze bezpieczeństwa, żeby właśnie w sposób zaplanowany wiedzieć, co robić, wiedzieć, jak reagować, żeby wszyscy, wszystkie te elementy tej układanki, jaką są siły zbrojne i można powiedzieć całe Stany Zjednoczone, były przygotowane do wszystkich ewentualności. Warto zaznaczyć, że poszczególne elementy sił zbrojnych, czy nawet poszczególne oddziały, grupy, bazy mogą być aktualnie na różnym poziomie. Poziomy są nadawane przez prezydenta oraz przez kolegium połączonych szefów sztabów i tylko oni mogą zmieniać te poszczególne poziomy. A to, że poszczególne, można powiedzieć, oddziały, grupy, bazy mogą mieć różny stopień DEFCON, oznacza ni mniej, ni więcej, że na przykład w niektórych regionach ten poziom może być wyższy. Czy też na przykład niektóre oddziały, na przykład lotnictwo, czy też marynarka, może być na wyższym poziomie gotowości niż inne służby, niż inne oddziały. Należy wspomnieć, że kilkukrotnie w historii dochodziło do zejścia na poziom trzeci, do DEFCON trzy. Na przykład kryzys kubański w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, chociaż tutaj siły nuklearne już były na poziomie DEFCON dwa. DEFCON dwa był też wprowadzony w czasie wojny przeciwko Irakowi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Oczywiście DEFCON trzy to coś, co jest wprowadzane częściej i oznacza już, że stany gotowe są gotowe, są gotowe, są gotowe. Oczywiście wiemy, o co chodzi. Ich, e, siły zbrojne są przygotowane do szybkiej operacji i do szybkiego przejścia na kolejne poziomy. Dziękuję za uwagę. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, spójrz na, na inne materiały, spójrz też na inne kanały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.